Witam Was serdecznie drodzy fazowicze. A co najważniejsze, fazowiczki. Słuchajcie, od lat, czyli od 2016 roku, słyszycie o tym, że chcę wydać książkę z pierwszej podróży po Ameryce Południowej. Jaka jest sytuacja? Sytuacja jest taka, że miałaby być wydana w 2017 i tak mógłbym co roku wymieniać. Ale jest dzisiaj koniec listopada. Kurde. Koniec października 2021 roku i nareszcie książka, nie dość, że jest gotowa, to jest okładka, którą możecie zobaczyć tutaj i ogólnie rzecz biorąc, czeka na was. Słuchajcie, książka yy, opowiada o całej historii i całej prawdzie o tym, co wydarzyło się podczas wyprawy do Ameryki Południowej, czy wy, pi, wy, pi, piją wódkę. Czemu ja się tak zatykam? Nieważne. Wiele rzeczy się wyda wydarzyło, z których nie jestem dumny. Nie jestem dumny do tego stopnia, że nawet wolałbym, żeby one nigdy się nie wyjawiły, ale postanowiłem, że nawet te rzeczy, z których się wstydzę i których się będę wstydził, opisałem w książce i jest wszystko, cała prawda o, mojej, o moim wyjeździe, o tym, co się tam wydarzyło rzeczy piękne, wzruszające, patologiczne, żenujące i ogólnie rzecz biorąc, na pewno ta książka będzie wywoływała ogrom, ale to ogrom emocji w każdą stronę, od skrajnych do tych milszych. E, co tu dużo mówić? Jak doskonale wiecie, od wielu, wielu lat e, mam cel w życiu, czyli e, zrobienie e, Fazolandii, czyli małego ośrodka wypoczynkowego w Beskidzie Śląskim i e, chciałbym wam oznajmić, że z tej książki całkowity zarobek idzie właśnie na ten cel. Bardzo byłbym wdzięczny, gdybyś wsparł moją, że tak powiem, wizję, żebyś e, zakupił do książkę, ale przede wszystkim, żebyś się przy niej dobrze bawił, żebyś e, żebyś spędził przy niej te chwile, które będą dla ciebie po prostu e, jakimś tam spełnieniem, bo przecież niejednokrotnie wielu z was zastanawia się, co się wydarzyło w Ameryce Południowej, jak to się stało i tak dalej, i tak dalej. Kurwy, koks, tajski, boks, wszystko tam było. Więc delikatnie mówiąc, zapraszam do kupna i wsparcia mojego, że tak powiem, projektu przyszłego i delektowaniem się tej książki. Oczywiście chciałbym tutaj dodać, bo to ważne, bo to są bardzo ważne rzeczy. Wysyłać książkę będę na początku grudnia i tam w połowie grudnia. Razem, po prostu, prawdopodobnie to potrwa ileś tam dni. Teraz jest przedsprzedaż, i jeśli kupisz teraz w przedsprzedaży tą książkę, to każda książka osobiście przez otóż moją osobę e, zostanie podpisana w ramach podzięki, że z, e, wsparłeś e, ten tutaj otóż e, mój projekt. Więc każdy z Was otrzyma mój podpis. I mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Oczywiście ja sam będę ją dystrybuował, sam ją będę wysyłał, może z pomocą bliskich, i tak dalej, Więc roboty będzie od groma. Mam nadzieję, że większość, albo nawet wszystkie dojdą na święta. A dlaczego tak mówię? No bo ogólnie rzecz biorąc, chcę je wysłać wszystkie przed świętami, ale nigdy nie wiadomo, jak będzie z kurierem, ale myślę, że śmiało można zaryzykować, że kupicie ją na święta, więc jak najbardziej zapraszam z całego serca do zakupu tych oto książek, tej oto książki i tu macie link. I nigdy tego nie robiłem. Nigdy w życiu nie robiłem. Nawet kiedyś pokazałem, że będę się tak kręcił i robił piruety. To było wtedy, to było w Tanzanii prawdopodobnie. Ale teraz mam do Was prośbę. Daj, jak to, nawet nie wiem jak to się robi, bo na youtuberach, jak ktoś to robi, to mnie to wkurza, ale daj, dzwo, nie dzwonię tylko okejkę i tak dalej, i tak dalej. To co się robi na youtubach, bo nie znam się, żeby ten film jak najdalej dotarł do fazowiczek i fazowiczy. Będę wdzięczny również za e, udostępniany i tak dalej, i tak dalej. A tymczasem idę dalej ogarniać, bo no, dzieje się, dzieje się. Na dniach. Śmigam w kolejną podróż, więc yy, aż szalabala, a tak serio. Do zobaczenia! I cóż! Miłego oczekiwania na książkę oraz na to, by spędzić czas na jej czytaniu. Chcę Wam powiedzieć, że myślę, że większość z Was przeczyta ją naraz. Nie da się od niej oderwać. Mi się zdarzyło ją już, wiadomo walnąć kilka razy, e, osoby, z którymi współpracuję, e, no, znają już ją na pamięć i rzeczywiście jest wciągająca, rozbawiająca. Poczucie żenady również na pewno będzie tutaj. Działo się tam wszystko. Większość ukrywałem, przed własną mamą nawet, bo... bo to masakra, no. pierwszy wyjazd to ja byłem takim ziomeczkiem, który nie spodziewał się, że kiedykolwiek się wybije. Więc myślałem, że to zawsze już będzie ukryte i to już zawsze będzie moja tajemnica. I miała być moja tajemnica, ale uznałem, że. Bądźmy szczerzy, albo prawda, albo chuj. Przez świat na fazie zawsze tym się kierowało. No i zobaczycie, a znaczy cię przeczytacie całą prawdę coś, czego nie mogło być na polskim YouTubie, bo by nas. No właśnie. Sami się domyślcie, co by z nami zrobili. A tymczasem. Pozdrawiam i zapraszam. O tu. Jo.